Sądzisz o Billy Menadżeru? Ja myślę, wiecie, byli menadżery to następny ktoś, kto robi kasę czyimś kosztem.
Cześć! Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Małgorzata L. Wielkie dzięki. Siemaneczko. Słuchajcie, wrzucam to na początku filmu, żeby potem już wam nie truć tyłka. Jest Amazon Prime Day. Jeżeli masz Prime, jesteś zalogowany, zalogowana, będziesz widzieć te ceny, które ja tutaj pokazuję i widzę. Polecam wejście sobie dokładnie na opis każdego filmu, który się pojawia od wczoraj w zasadzie. Tam będą poszczególne linki, zapraszam. Ceny są dowalone, naprawdę mocno dowalone. No dolar po <laughs> 3,60, 3,70 jednak robi robotę. Do tego są te promocje. Naprawdę warto zerknąć. Dodatkowo wspieracie kanał kupując z moich linków. Cena jest taka sama, czy kupujecie z linka afiliacyjnego, czy nie. Polecam. A my przenosimy się do prezesa, bo coś zbidniał podobno. Przepraszam, pana Klapka oczywiście.
Wiewiórki i bobry. Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, nie regulujcie odbiorników. Tak właśnie dzisiaj wyglądam. Summa summarum, zastałem wczoraj po godzinie 2 nad ranem. Wczorajszego wieczoru prowadziłem live'a z częścią z Państwa,
No nie, no kurde, no. Kto z was byłby w stanie się tak nagrać? Po prostu wstajecie i nagrywacie się w taki sposób. Naprawdę. Co za fleja.
którzy odwiedzili mnie w tamtym czasie. Bardzo za to dziękuję swoją drogą. No właśnie, wyglądam jak wyglądam, bo jestem po prostu niewyspany. Powoluśku zbliżamy się do godziny 7. Ja już jestem po przygotowaniu śniadania i lunchu dla Juny do szkoły. Nakarmiłem też już kuraki. Czas będzie zaraz nakarmić jeszcze surikatki, choć nie wiem, czy one już wstały. Bo to wcale nie jest godzina taka. No, obudziły się, ale jeszcze tak śpią, jeszcze są takie w powijaczkach, jeszcze nie biegają. Dopiero się budzą. No właśnie, skoro budzą, to i ja. No, tylko ta kotka tutaj pełna energii. Też już przestała jeść. Skoro budzą, no właśnie, to teraz ta najmniej przyjemna część poranka, czyli wybudzenie dziecka i ubranie w uniform do szkoły. Pogoda litościwa.
Ej, no przejebane w sumie. Wyobraźcie sobie, że taki gościu, <laughs> kurwa, niewymyty, taki poczochrany w ogóle, robił wam jedzenie, jeszcze was do szkoły odwiezie w takim stanie. No i napruty jeszcze do tego pewnie. Ja pierdolę. Współczuję, Dżunku.
Jest.
Przekonałem Asię do mojej strategii, którą już od pewnego czasu chciałem wdrożyć, ale tym razem chyba się udało. A mianowicie nanieśliśmy na kartkę wszystkie pomysły, czyli to, co chcemy zrobić, żeby było i działało, funkcjonowało na otwarcie kafejki z zoo. To nie będzie też tak, że jak już to otworzymy, to to już jest koniec, bo tam cały czas będzie przestrzeń, będzie miejsce, gdzie będziemy mogli jakieś pomysły realizować. Będziemy wsłuchiwali się w to, co mówią nasi goście odwiedzający nas.
Słuchaj, no ja mam taki pomysł. Może po prostu od razu pozwólcie tym ludziom strzelać do tych zwierząt, bo i tak wszystkie zdechną. Nie?
Wiemy, co chcemy, żeby było zrobione. I teraz podzieliliśmy to wszystko sobie na mniejsze podprojekty jakby i do każdego projektu zatrudniamy osobno ludzi. Będzie ekipa do zrobienia przestrzeni dla papug i dla pawi, będzie ekipa do zrobienia playgroundu, czyli całego tej przestrzeni dla dzieciaków, włącznie z oczkiem wodnym. Będzie przestrzeń, będzie tam do wykończenia kuchni, zbudowanie baru i zrobienia domu dla surykatek. Czyli jakby podzieliliśmy to sobie na mniejsze sekcje, każdą oddajemy w ręce innych pracowników, tylko musimy ich teraz znaleźć i zatrudnić. I niech wszyscy robią w jednym czasie. Wszyscy, każdy ma swoje do zrobienia, swoje zadanie. Płacimy za wykonane zadanie. Dziękujemy. Dzięki temu za 2 tygodnie powinniśmy być gotowi z infrastrukturą. Czy będziemy gotowi z ludźmi, z wyszkoleniem, z menu i tak dalej, to już jest inna bajka.
Jestem pewien, że po pierwsze nie uda się za 2 tygodnie, po drugie ci źli Khmerzy wszystko na złość źle zrobią, bo są, no nie umieją po prostu. Oczywiście według niego. A po trzecie będziemy mogli zobaczyć finał za jakiś miesiąc, najwcześniej. I po czwarte będzie wyglądać wszystko dokładnie tak samo jak teraz, czyli po prostu będą zwierzęta wypuszczone na jakimś barłogu w śmieciach. Zakład? No dobra, musimy sobie to przewinąć, przecież nie będziemy tego oglądać, bo idziemy do sedna tego cudownego filmu, a was, widzowie drodzy, zapraszam na ten Amazon, jutro się kończy Prime Day i zapraszam was również na zajebiste linki z AliExpress. Są w opisie filmu. To wspiera kanał, jak sobie coś tam kupicie. Ja i tak wyszukuję rzeczy, bo mam po prostu fanpage na Facebooku, który polega na afilacji, nie? Także fajnie, jakbyście sobie coś nabyli drogą kupna.
Przyjechaliśmy do zoo, okazało się, że Kasia jest w ciężkim stanie. Widać, że jest źle po prostu.
O nie, kto by się spodziewał? Nie. Kolejna ofiara? Znaczy kolejna... Pech. Pech. Na pewno ktoś im coś sprzedał złego. Trefna była.
No, mam nadzieję, że on będzie w stanie pomóc. Jesteśmy już z panem, pan jest mu torebką. Ale chyba, dobra, nieważne. Zobaczymy.
Jezus, na wykopie pisali, że przywiózł pana z kiosku. Nie wierzyłem, ale kurwa przywiózł pana z kiosku, weterynarza. Znaczy weterynarza, no sprzedawcę paszy jakiejś.
Jeszcze już nie będę tego pokazywał. Ta jak wyszła z tymi małymi? Wyszła to wyszła.
To jest jakaś masakra.
Jakie miny robi, jak ta sesja Macrona po wybuchu wojny. <laughs> Jakby się w ogóle tym przejął, tak naprawdę.
Jakie? Co tu się dzieje? Zostawiłem tu wczoraj koguta, a zostałem 4 względnie.
Ej, tak ogólnie w tamtym tygodniu chyba mu ten pies zginął, nie? Został niby potrącony przez samochód, a pewnie sam go rozjechał. Potem <laughs> w ostatnim odcinku Kappenhausen tak po prostu było widać, że jakaś kaczka się powiesiła, czy kura, nie? I teraz ta koza zdycha. No, komu tak zwierzęta umierają?
Okazało się, że pan weterynarz powiedział, że to jest jakiś wirus, że ona musiała już tego wirusa mieć, jak żeśmy ją kupili. Że pyta się, czy to z tego samego stada. Mówimy, no, że z innego, no ale że przebywały razem, to one też mogą być zarażone, mogą się zarazić. I teraz pan daje szczepienia im. I szczepi jakby przeciwko tej chorobie, żeby te były odporne na nią.
Szczepienia podczas choroby to jest kurwa genialny plan. To tylko Filip mógł jeszcze wymyślić. Szczepienia w chorobie, na tę chorobę i cukier dla cukrzyka.
Ty będziesz miała farta, widzisz, bo będziesz zaszczepiona, no. Nie, no też to będziemy dzwonić do właściciela tej kozy, że nam... Nie. Jezus kochany. Dobry tydzień. Nie ma co. A już sobie pobiegła. A tu biedna wścieka, no ale musi być zaszczepiona, nie ma siły. Asia właśnie rozmawiała z tą właścicielką kozy, od której żeśmy ją kupili, bo była z nią w kontakcie od początku, jak zobaczyliśmy, że ten brzuch jej pęcznieje. No mówiła, że tam jest, że to jest właśnie coś tam, coś tam tłumaczyła, ale żeby się nie przejmować, bla, bla, bla. No i ostatecznie sytuacja jest taka, że teraz mówi, no tak naprawdę to ja nie mówiłam tego, bo wcześniej, bo miałem nadzieję, że ta koza nie będzie miała tej choroby, bo jej mama miała tą chorobę, jak była w ciąży z nią i my żeśmy zaszczepili tą jej matkę i mieliśmy nadzieję, że ona nie przekaże tej choroby dziecku, no ale widocznie przekazała. To przykro mi. I tyle. Także sprzedała nam kózkę, która miała wirusa.
Pamiętajcie, jak się, drogie panie, rozmnażacie i będziecie miały potomka, to nie chorujcie, bo przekażecie tę chorobę dziecku. No.
Taki koniec. Nie wiem już sam.
Drogi widzu, a ty wejdź sobie na mojego linka i kup sobie to do samochodu. To jest zarąbiście potrzebne. To nie jest jak EL ten 127 taki gówniany. To jest prawdziwy czytnik OBD, który obsługuje 99% samochodów. To jest wersja dla Androida, jest też wersja dla iOS-a, jest droższa oczywiście, jest przez Wi-Fi. Mamy jeszcze kod zniżkowy, także to wychodzi jakieś 45 zł. Kod też jest w opisie. Wsadzacie to do fury i możecie sobie robić diagnostykę, usuwać błędy, nadzorować wszystko podczas jazdy. No, to naprawdę działa, nie? To nie jest jak ten stary ELM. Zresztą poczytajcie sobie opinię, nawet nie tutaj, tylko w necie. Jest po prostu potrzebne. A za tę cenę zwykle kosztuje to grubo powyżej stówki. Możecie sobie też pogooglować i polecam i zapraszam. No i oczywiście te ekrany też jest to petarda. A jak ktoś pływa na supie i chce pływać trochę szybciej, no to tu mamy w zarąbistej cenie wiosło podwójne, prawo, lewo. Nie trzeba przekładać z prawej do lewej strony. Polecam i zapraszam.
Asia rozmawia teraz cały czas jeszcze z właścicielką, od której kupiliśmy tą kozę i byłą właścicielką. I ona mówi, że to jest bardzo zaraźliwa choroba i że no, niewykluczone, że te jak przebywały razem, to one się też zaraziły. Niby dostały teraz te zastrzyki, które mają w razie czego im pomóc. Ale już sam nie wiem teraz. Ciekawa akcja. Wyjaśniła się zagadka tych czterech kaczek tam w rogu. Okazało się, że brat, którego prosiliśmy, żeby przywiózł dwie jakieś duże kaczki dla tej kaczki. Dla tej kaczki. Jako kumpli, ziomali. To przywiózł cztery, ale mniejsze. O matko jedyna. Cześć prosiaczki. Dzień dobry. Dzień dobry. O, jak śmigają już. Wyleczona łapka? Nawet kubkę zrobiłeś, żeby pokazać, że wszystko dobrze. To miło z twojej strony. Dobrze, chociaż wy się trzymacie dzielnie. Wspaniale.
<laughs> Chlewik, cóż za alegoria do życia i miejsca przebywania właściciela. Patrzcie, fanna tak się mało nagrywa coś. Na wykopie piszą, że będzie rozwód.
Tam w środku sobie część wyskakuje. Nie wszystkie, ale część wychodzi. Dobrze. Tam problem jest taki, że z tyłu jakby jest ogrodzenie zrobione z siatki, też dużymi oczami. I tak jak te maluchy się trzymają mamy, mama tam nie przejdzie, więc i maluchy nie, nawet jak przyjdą, to wrócą. Tak te nie mając tutaj mamy, jak tam pójdą, to mogą nie wrócić. To jest <laughs> problem. A oni teraz wszystkie tutaj wyrzuca, żeby sobie pobiegały. No, zobaczymy. Kaczuszki. Tą wodę im przyniosę bliżej. O, a ta? Proszę. Niczym łabędź. Musiałem tu sypię trochę ryżu z jakąś tutaj mieszanką dla kurek. One wolą same. No bo to jedzenia im nie brakuje, jedzenia to mają dużo. They are not hungry.
Here, where you going?
Chip, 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 chip. Yes. They prefer organic food.
So beautiful.
They don't want to eat this.
They didn't even see.
No pewnie, że nie chcą tego jeść. No jak mają chcieć jeść? Widziały, co się stało z innymi, które jadły od was. Nie żyją.
No, chyba tak. Nic, Asia powiedziała mądre słowa. Wzięliśmy na siebie dużą odpowiedzialność, musimy stawiać czoła różnym wyzwaniom i różnym sytuacjom. I takie sytuacje jak to, że zwierzę nam tutaj po prostu zejdzie, będą się zdarzały. I musimy starać się robić tak, żeby takiej sytuacji było jak najmniej, ale po prostu iść do przodu. Strasznie, no, taka prawda po prostu.
ក្រោយទៅខ្ញុំសប្បាយចិត្ត
Także działamy dalej.
កសិករ
Mają tymczasową kładkę, jakby chciały wrócić sobie same. Na razie niech pochodzą. Jeszcze tak kończąc temat,
Niedługo całe tematy się skończą. Znaczy tych zwierząt i życia.
pierwszą osobą, którą poinformowaliśmy o tym oczywiście, był patron, jest patron, jej patron. Z nim przedyskutowaliśmy, jakby przekazaliśmy wszystkie informacje, przedyskutowaliśmy dalsze kroki, dalsze możliwości. Patron zdecydował się, że zostaje i
Przecież to jest cyrk. On się zachowuje, jakby prowadził jakiś szpital. I dzwoni do rodziny, kurwa, najbliższej.
także bardzo dziękuję. Natomiast my żeśmy no, wprowadzamy pewne nowe procedury, jakby, których nie było. My się też wiele, wiele rzeczy jakby tutaj no, uczymy. Przykre jest to, no tak jak mówię, my jakby, ja się nie ukrywam od brania odpowiedzialności za sytuację, na które mam wpływ. Natomiast tutaj, no tak jak nam powiedział weterynarz, jak się później okazało, właścicielka to potwierdziła, to jest wirus, to jest choroba.
Weterynarz, czyli ten sprzedawca, wiecie, owsu. Owsa? Owsu? Owiec się sprzedaje. No to on sprzedaje. I on mówi, znaczy Klapek, że to jest weterynarz. No tak. Tak samo zęby są leczone u młodej, nie? Też u pani w kiosku. Ale pani jest specjalistką, bo obok Kambodży ma również <laughs> sprzedaje jeszcze pasty do zębów i szczoteczki. No i leczy z alkoholizmu, no bo wiadomo, sprzedaje Kambodżę.
Zaszczepienia takiego zwierzęcia przeciwko tym chorobom, to będzie je po prostu od razu szczepił. I to jest ta nowa procedura, którą będziemy w tej chwili wdrażali.
Jezus, procedury, no procedury jak w jakimś wielkim korpo albo w szpitalu, naprawdę. I to jakie? Będą szczepić zwierzęta, no niebywałe. Niebywałe, będą w końcu szczepić zwierzęta po tylu zgonach.
Podnieść i iść dalej. Usiadłem teraz przy laptopie. Tutaj mam parę rzeczy do zrobienia. <clears throat> I właśnie na Facebooku między innymi. I akurat wyświetliła mi się taka strona ostrzegawcza. Ja wczoraj to mówiłem dokładnie Asi. Pojawiły się ogłoszenia. Jest, to niektóre rzeczy w bardzo atrakcyjnych cenach sprzedają. No między innymi tutaj telewizor 55 cali za $200, to jest dość dziwna cena, za niska. Generalnie dining set, taki za $70, bardzo fajny. Chcieliśmy kupić i chcieliśmy kupić taką sofę, która jest sofa za $120 wystawiona i to była bardzo dobra cena. Ja się skontaktowała tutaj z tą osobą, która to wystawia. I osoba mówi, dzisiaj nie można tego obejrzeć, jutro ewentualnie. Jeżeli chcecie, żebym wam zarezerwować, to wpłaćcie mi jakieś tam pieniądze i ja wam przytrzymam po
Brzmi jak skam zwykły.
prostu prawo pierwokupu. No tak wydawało się to takie wszystko w miarę miękkie, ale Ja mówię, nie, najpierw chcę obejrzeć, nie ma problemu, mogę podjechać dzisiaj obejrzeć. I wysłała nam lokalizację. Ja pojechałem, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ja nagrywałem, to byłem tam z Alanem i Zewą, byliśmy w tej lokalizacji właśnie po to, żeby obejrzeć te rzeczy. Ta lokalizacja okazała się być zupełnie jakby błędna, gdzieś tam od czapy w jakimś khmerskim domu. No i teraz właśnie zaczęły się pojawiać na grupach różnych informacje. <clears throat> Dla wszystkich, uwaga, bądźcie bardzo ostrożni, scammer time, czyli ktoś, oszust krąży bardzo aktywnie ostatnimi dniami. Pamiętajcie, nigdy nie płaćcie z góry, tylko i wyłącznie po obejrzeniu produktów z ręki do ręki, no bo jest scam, czyli wyciąga od ludzi, po to atrakcyjne towary są w atrakcyjnej cenie. Wyciąga od ludzi, żeby zapłacić na przykład, no tu wychodzi powiedzmy 190 dolarów za to, to wpłać mi stówkę, ja ci przytrzymam te rzeczy i później dopłacisz tylko resztę. No i ludzie płacą z góry, prawda? I nigdy towaru nie dostają i gościu się zmywa. Takie numery. No i właśnie, a kto za tym wszystkim stoi? Trudno powiedzieć, prawda? Jest tutaj wysłany QR kod, także można po prostu wpłacić. To jest w dolarach, jak tutaj Państwo widzicie. No i ktoś sobie wymyślił ma taki pomysł na biznes
Wszak Kambodża to światowa stolica skamu podobno ostatnio.
oszustów. Miały być bambusy zapłacone z góry wczoraj. Wczoraj wieczorem powiedzieli nam, że dzisiaj rano. Mamy południe, ciągle ich nie ma. Z przymrużeniem oka oczywiście to mówię, bo to nie są skamerzy. Po prostu jeszcze nie dotarli, tylko się spóźniają. No ale mają być. Mieliśmy wczoraj robić ten chicken house, kurnik. Dzisiaj. No i ciągle nie ma sprzętu, towaru. Dobra, ja, żeby nie, bo to nie ma sensu, żebym siedział i czekał. Jadę poszukać tej trawy do zrobienia toru do minigolfa. Także ruszam. Przyjechałem najpierw jednak, no to po drodze w sumie, do DHL. Muszę się dowiedzieć, czy istnieje możliwość, żebym stąd zamówił sobie kuriera do Polski, który mi coś zawiezie do innego kraju. Mam nadzieję, że taka operacja jest możliwa. Lipa. Nie można. Można zamówić kuriera. Tutaj mogę zamówić kuriera do Polski, znaczy w Polsce, żeby wziął paczkę do wysłania ją do Kambodży. Ale zamówić kuriera do Polski, żeby wysłał to do innego kraju, to stąd nie mogę. No, tu. Asia próbowała wytłumaczyć mi, gdzie znajduje się ten sklep z między innymi właśnie sztuczną trawą. To chyba chodziło o to, bo <laughs> sztucznej trawy tu jest trochę, najróżniejszej. I ja właśnie coś w ten deseń bym potrzebował. Tuesday? Nie wiem konkretnie jeszcze która, nie może być zbyt długie właściwie, aczkolwiek, prawda, w różnych warunkach się gra. Poza tym ono się będzie wycierało, także muszę to też wziąć pod uwagę.
Wiem, że to tam będą robione te igrzyska dla dzieci i dzieci będą potem biegać i się wywracać i sobie kaleczyć nogi. Ale tam i tak to wszystko będzie obejsrane. Lepiej ja bym sprawdził, jak to się czyści z kup tych wszystkich zwierząt.
Cholera wie w sumie, no, $5 za metr. A najlepsze to, że nie, w sumie nie wiem, ile metrów potrzebuję, nie zmierzyłem. No i tak biorę mocno na oko. Są to prampal. Prampal, ba, prampal, prampal, prampi.
7 7 មិននឹង8ទេ
Ba, ba. A ty.
No nie wiem, zaraz zobaczę. Jak pani rozwinie, to będziemy patrzyli, to ja wtedy wizualnie zerknę, jak to po prostu długościowo wygląda, najwyżej wezmę więcej. Moi drodzy widzowie, ci, którzy jesteście w Kambodży, jesteście w Siem Reap, albo będziecie tutaj, miło mi poinformować, iż otworzył się nareszcie długo wyczekiwany sklep naszych przyjaciół, którzy robią tutaj wędliny kiełbas. Generalnie raj dla podniebienia i są otwarci od dzisiaj. Także od poniedziałku do piątku od 11 do 19, a w soboty od 11 do 15 można przyjechać i zrobić zakupy już tutaj w sklepie u nich firmowo. Ja właśnie zrobiłem na dobry początek i jadę teraz do domu jeść. <laughs> Smacznego. W tym miejscu będę kończył dzisiejszy odcinek, ale nie do końca, nie dzisiejszy. Odcinek poranny, bo wbrew temu, co ostatnio planowałem, okazało się, że jednak zdarzają się takie dni, kiedy tego materiału po prostu jest dużo. Tak jest właśnie dzisiaj. Materiału jest na tyle dużo, że wrzucenie ponad 40-minutowego odcinka to już byłaby przesada.
Zgadzam się, to byłaby przesada. Ale będzie drugi gniot jeszcze po południu. No nie wiem, ja go raczej nie zobaczę, ale dajcie znać w komentarzach, co on tam wymyśli. A widzieliście, jak ładnie już mu uszło napięcie, smutek po kózce. Czekamy na kolejne ofiary. To się nie skończy dobrze. Zaraz się nim, kurwa, jakieś służby, jakiś, nie wiem, jak coś tam jest od zwierząt. Greenpeace to jest też od zwierząt? Ale się nim zainteresują, no jak on teraz wprowadza, już mając tyle zwierząt, wpadł na szczepienia, no to nie wygląda to dobrze. To fajnie wkleił, w Wordzie napisał, a podkreślone, <laughs> bo błąd wykryło. Jest cały klapek, to jest tak wszystko zrobione na odpierdol. A może. Szanowni, jak ktoś chce mi kawę postawić, buy coffee to slash Billy Menadżer, zapraszam do linków, kupcie sobie coś, a w szczególności to, co to wyczaiłem teraz, ten skaner OBD pasuje do wszystkich samochodów i naprawdę będziecie wiedzieć, co wam się w aucie psuje albo co się nie psuje i błędy takie durne też można usunąć. No i check engine znika jak coś. Kłaniam się nisko, cześć.